Co się stało? Gdzie, gdzie, gdzie ja jestem? Co, co się... Przecież ja byłem na swoim, swoim domku. Potem zauważyłem jakiś blask, a teraz przeniosło mnie? To, to ja zrobiłem ten krater? Nie, co jest nie tak? Jestem chyba na jakiejś ogromnej, zaśnieżonej wyspie. O matko. No nic. Auć. Idę. Może mój domek jest gdzieś niedaleko. Chociaż mam przeczucie, że jestem zupełnie gdzieś indziej. Tam jest jakaś pochodnia. Nie, tu na pewno nie ma mojego domku. Ale jest jakiś inny, to znaczy, że ktoś tu już jest. Lub był. Jakaś prosta jaskinia. Ale ktoś tu musiał nocować. To fuj. Kowadło, piecyk i łóżko. Tam jest chyba skrzynia. Takie gdzieś, wydaje mi się to znajome. Sprawdźmy. <gasps> Miałem rację. Ciuszki, kilof i miecz kamienny. Faktycznie trochę tu zimno. Ubierzmy się. No i dobra. Łóżko. Jest coś w piecyku? Jakiś notes. Pisał go jakiś Dawid? O co tu chodzi? Dzień czwarty, dwa tysiące dwunasty. Jestem na tej wyspie cztery dni. Z początku uważałem, że to całkiem normalna wyspa, ale myli-, myliłem się. Ten, kto to czyta, rozwiąże zagadkę tej dziwnej wyspy. Jakby u-, urwał. Życzę powodzenia. Hmm. Okej. Włóżmy to do plecaka. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, co tu robię. Ale na razie zostanę tutaj. Nic innego raczej teraz nie mogę zrobić. O, tam widzę drzewo, potem pójdę po nie. No jest, dobra, prześpię się. Rany, co ja zrobię? Coś? A. Teraz jestem bardzo, bardzo śpiący.